Podciąganie na drążku to jest ćwiczenie, które też często yy, widujemy, że nie jest do końca mądrze yy, robione. Yy, jak już nasuwacie jakiś czas, to pewnie się spodziewacie, jakie elementy będą tutaj zaangażowane w to podciąganie i przede wszystkim to, na co chcielibyśmy zwrócić uwagę, to praca łopatek, bo od samych łopatek zaczynamy cały ten ruch. Praca brzucha, brzuch jest spięty i ważny element, jeden w sumie najważniejszy z całego tego boju, czyli przeniesienie nóg do przodu. Nie wykonujemy żadnego podciągania, nie wykonujemy dipów i tym podobnych ćwiczeń z nogami podkurczonymi do tyłu. Wtedy kręgosłup jest ułożony z hiperlordozą i nie jesteśmy w stanie pomóc sobie czy zaaktywować odpowiednio nawet samego brzucha, czy stabilizacji głębokiej i całe to ćwiczenie przynosi, można powiedzieć, połowiczny tylko efekt. Idąc dalej, kiedy mamy same ściąganie drążka, które ma odwzorować mniej więcej ruch podciągania, będzie nam zależało znowu na utrzymaniu optymalnej pozycji. Czyli podstawowe błędy, na które się natkniemy na siłowniach, to odginanie tułowia za bardzo do tyłu, czyli wykonywanie tak naprawdę wiosłowania, a nie podciągania, albo ściąganie drążka do karku w taki sposób, że cała głowa idzie do przodu i całe plecy są u góry puszczone. Żadna z tych pozycji nie jest ściąganiem drążka i nie jest to pozycja optymalna czy bezpieczna. Więc prawidłowe ściąganie drążka będzie przede wszystkim charakteryzować się neutralną pozycją kręgosłupa, izolowaniem pracy dla najszerszego i osiągamy to chociażby za pomocą umiejętnej pracy łopatkami. Czyli sam start ruchu zaczynamy od ściągnięcia łopatek i utrzymując pionową pozycję, dbając o to, aby klatka nie kompensowała, nie uciekała do tyłu, ściągamy drążek w dół i wtedy pięknie pracuje sam najszerszy grzbietu.